Puu, siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku i to tym razem na żywo. Dzisiaj chcieliście, yy, znaczy no wczoraj, to już wczoraj. Sorry, że wczoraj nie nagrałem, ale byłem w gości po prostu, no i tak to. No chyba wiecie, o co chodzi. Tutaj właśnie mamy prezencik. No i zobaczmy sobie. Tam jeden prezent jest odpakowany, ale co ten? Dobra. Zobaczmy, co tam jest. No i patrzcie, to jest ta piłka. Odpakowałem ją, wczoraj w nią grałem, bo nie mogłem się powstrzymać. Ja tak uwielbiam piłkę nożną, kocham, kocham. No wyciągnijmy sobie, czekajcie. O, dobra. Patrzcie, taka troszkę brudna już, bo grałem, nie? Ale ona taka ładna. O, patrzcie, tu brudno. Brudas jeden. O, patrzcie. UEFA Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery Germany. Germany? Ger Germany. Dobra. Dobra, zobaczmy sobie, co tam jest. No kurde. Dobra. Takie jajko czekoladowe, ej, moje ulubione. Ale patrzcie na takie łyżece, no. Porcja produktu, no dobra, to nieważne, ale ile to ma kalorii? No, gorzej z kebabami, które mają po dwa tysiące albo tysiąc kalorii. Chociaż cztery jajka, to, to trochę też przesada za sto dziewięćdziesiąt pięć. Dobra. O, co tu mamy, co tu mamy? Jeszcze takiego, takiego królika czekoladowego się menu. Czas na kastrację. Dobra. Odkładamy sobie. Odkładamy, odkładamy, kurde. Dobra. Jeszcze nam zostały tutaj takie kinderki. dwanaście sztuk. No i spoko. Coś jeszcze tam mamy? Mm. No i to raczej koniec, już pusto. Takie skromne, ale fajne. Nie narzekam, nie narzekam. Patrzcie. Tu, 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 tu. Widzowie, i przepraszam, że nie było filmów, tak poza filmem wam powiem.
Ale widzowie, widzowie, mm, ogólnie to za miesiąc będę miał komputer. Będzie mniej lagów, lepsza jakość ogólnie z gier będę nagrywać gry oczywiście. No i zachęcam was do subskrybowania i lajkowania. To wam zajmie tylko kilka sekund, trzy sekundki, a mi to bardzo pomoże. No i dziękuję bardzo. No i pa pa!